Jeśli twoja wiedza na temat chorób rzadkich jest skromna, to czeka cię gratka. Po pierwsze, czy wiedziałeś, że choroby rzadkie są również nazywane chorobami sierocymi? Dzieje się tak, ponieważ firmy farmaceutyczne często je zaniedbują ze względu na małą liczbę pacjentów, ale te choroby są dalekie od bycia nieistotnymi. Weźmy na przykład fibrodysplazję kostniejącą. Ten stan powoduje, że mięśnie zamieniają się w kości. Wyobraź sobie to. Albo progerię, chorobę, która sprawia, że dzieci starzeją się w bardzo szybkim tempie, przez co wyglądają jak osoby starsze. To jak życie na szybkim przewijaniu. Chociaż te choroby są rzadkie, ich wpływ jest ogromny. Świadomość i badania są kluczowe. Więc następnym razem, gdy usłyszysz o rzadkiej chorobie, pamiętaj, każdy poznany fakt może przyczynić się do lepszej przyszłości. Bądź ciekawy i nie przestawaj się uczyć.